Bardzo serdecznie. Ja w imieniu swoim, tutaj w imieniu gospodarza tutaj tej miejscowości, w imieniu was, was, was tutaj jako mieszkańców na symbolicznym, uroczystym przecięgu, przecięciu wstęgi e, upamiętniającej tak wydarzenie bardzo ważne w miejscowości, jaką jest budowa drogi. Budowa drogi, jak wiecie, dla każdego jest e, bardzo ważna. Ta droga, ta droga tak naprawdę prowadzi do, no, otwiera się wyjazd na świat, że tak powiem, bezpiecznie, suchą nogą i, i, i każdy tak naprawdę na terenach wiejskich tych dróg, tych dróg oczekuje, tak? Ja tu nieraz się śmieję, mieszkańcy nie widzą, że ja zbudowałem hydrofornię w Budlewie za dwa i pół miliona złotych, bo woda jak leciała wcześniej przed budową, to i dalej leci, nie? A taką droga jest widoczna, nie? Chociaż hydrofornia też jest bardzo ważna. Moi drodzy, tutaj udało się nam pozyskać yy, bodajże nie pięćdziesiąt procent kwoty dofinansowania do budowy tej drogi. Wartość zadania to dwieście pięćdziesiąt tysięcy. To nie było jakieś straszne zadanie yy, kosztowo duże z racji tego, że to był niewielki odcinek drogi, tak naprawdę dwieście chyba pięćdziesiąt metrów plus troszeczkę drogi żwirowej. Nie? Dzisiaj tak dla Państwa przypomnienia powiem, średnio kilometr drogi kosztuje ponad milion złotych i to takie właśnie bez żadnego utwardzenia, bez żadnych jakichś kanalizacji deszczowych i tak dalej. To są ogromne pieniądze tak naprawdę. Jak uda się nam pozyskać do, z dofinansowania pięćdziesiąt procent, po prostu jest nam o wiele łatwiej, żeby cokolwiek realizować. Wtedy możemy na przykład jedno czy dwie miejscowości w roku zrealizować. Takie, tak to wygląda, tak? W tym roku jeszcze mamy podpisaną umowę, też zrobimy drogę, a tutaj z własnych funduszy, z własnych oszczędności w miejscowości Kalinówka, też długo oczekiwana droga przez miejscowość. Jak widzicie, w tamtym roku zrobiliśmy też w miejscowości Koćmiery. Co roku staramy się w jakiejś miejscowości tą drogę robić. Oczywiście jak dostaniemy więcej środków, jest nam o wiele łatwiej, tak? A wtedy możemy więcej zrobić. Także to tak pokrótce wygląda historia tutaj powstania tej drogi. Także dziękuję tutaj sołtysowi i wam jako mieszkańcom za zorganizowanie takiego uroczystego przecięcia wstęgi. No, jestem bardzo mile zaskoczony, dziękuję wam bardzo.
No i my dziękujemy.
To ksiądz proboszcz mnie przegada.
Dłużej niż ja wczoraj. Co teraz?
Ksiądz proboszcz.
Kręcić?
Ksiądz proboszcz już dokona dzieła.
No. No to ja poświęcę, ale to jest już bez kazania, bo już wójt mówi.
Bez, bez.
Nie.
Tak?
Tak.
Ksiądz proboszcz ładnie mówi.
Tak, tak.
Tak, tak.
Chyba jest.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan Jezus, który jest drogą, prawdą i życiem, niech będzie z wami wszystkimi. Chrystus, Syn Boży, przyszedł na świat, aby rozproszone dzieci Boże zgromadzić w jedno. Wszystko zatem, co prowadzi do zjednoczenia ludzi, odpowiada Bożym planom. Kiedy ludzi oddzielają góry lub wielkie obszary wód, kiedy istnieją między nimi duże odległości, budują oni nowe drogi i znajdują nowe środki lokomocji, by pokonywać przestrzeń i zbliżać się do ciebie, do siebie. Wzywajmy więc Boga, aby błogosławił tym, którzy wykonali, zbudowali tę drogę i tym, którzy będą z niej korzystać, by wszystkich otaczał swoją łaskawą opieką. Posłuchajcie słów Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Gdybyście mnie poznali, znalibyście i mojego Ojca. Ale teraz już go znacie i zobaczyliście. Oto słowo Pańskie. Z pokorą zanieśmy wspólne błagania do naszego Pana Jezusa Chrystusa, który jest drogą wiodącą nas do wiecznej Ojczyzny. Panie Jezu, Ty stawszy się człowiekiem, przebywałeś pośród ludzi, spraw, abyśmy wspierani Twoją obecnością postępowali drogą miłości. Ciebie prosimy. Głosiłeś Ewangelię i uzdrawiałeś chorych. Przechodź nadal naszymi drogami i pokrzepiaj nas swoim miłosierdziem. Ciebie prosimy. Panie Jezu, Ty byłeś blisko uczniów żeglujących po morzu i wybawiłeś ich z wielkiego niebezpieczeństwa. Bądź zawsze z nami pośród zagrożeń tego świata. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie Jezu, Ty towarzyszyłeś zasmuconym uczniom w drodze do Emaus. Błogosław nasze podróże i swoimi słowami rozpalaj nasze serca. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie Jezu, Ty obiecałeś, Ty oddałeś nas jako dzieci w opiekę swojej Matce. Za jej wstawiennictwem prowadź nas bezpiecznymi drogami, abyśmy Cię kiedyś mogli oglądać i razem z Tobą zawsze się radować. Ciebie prosimy. Módlmy się. Boże, Ty w żadnej części świata nie jesteś daleko od tych, którzy Tobie służą i ojcowską opieką otaczasz tych, którzy w Tobie pokładają nadzieję. Pobłogosław wszystkim, którzy będą przechodzili, przejeżdżali tą drogą. Swoją łaską uprzedzaj ich kroki i bądź z nimi w drodze. Broń ich od wszelkich przeciwności, aby osiągnęli to, czego pragną i szczęśliwie dotarli do wyznaczonego celu podróży przez Chrystusa Pana naszego.
Radny Piotr, chodź tutaj Piotrze do nas. Na pewno tutaj trzeba poprosić też mieszkańców, czy wszystkich, czy pojedynczy, czy jedną osobę. I możemy, mi się wydaje, że zaczniemy przecinać po kawałeczku, bo za, nie mamy tyle nożyczek, żeby <laughs> wszyscy mogli jednocześnie przeciąć.
No, no, tylko żeby się ręka nie obemknęła.
Słuchajcie, to może zrobimy tak. My na końcu dotniemy, przetniemy, a tutaj po kawałeczku nadcinajcie tą tarczę, szarfę.
No to ksiądz proboszcz może pierwsze.
Chodź, kto jeszcze chce? Chodźcie, wy na końcu.
No chodź, Wacław. Wacław, Tadeusz.
Chodźcie. O, te nożyczki dobrze idą.
No.
Proszę. No proszę, proszę, jeszcze, chodźcie.
Maciek, ciął? Chodź. No chodź, chodź, no. Chodźcie.
I już ci ostatni już niech, niech przetną do końca.
Ale to co, naciąć w tym miejscu, gdzie jest nacięcia?
No to przetnij do końca.
Odrobinkę.
Sołtys?
My będziemy trzymać.
No pewnie, ja trochę.
I z wójtem razem.
Tak?
Już ja ciął.
No to co?
Symbolicznie
Końca to
No to my.
nacięte.
nie kończ dzieło.
No to my kończymy.
To co, to my kończymy, no.
Ale no prosimy o jeszcze. Jeszcze.
Wszystko, wszystko zależy od funduszu.
Na, na naszym
Żebyśmy mieli zworek pieniędzy, to i radny by ładnie głosował, ja bym wykonywał. Słuchajcie, to jest tak, że
na naszym terenie jeszcze tyle potrzeb jest, jeszcze tyle miejscowości nie ma.
a,
I
y, brak, brak powiedzmy asfaltu w jakichś miejscowościach to też nie jest jakby może wina czy radnego, czy wójta, czy sołtysa.
no to
Po prostu to są wszystko środki finansowe. Y, od tego zależy tak naprawdę inwestycja. Nie mamy naprawdę dużo jeszcze dróg na terenie gminy Wyszki, a też dużo miejscowości takich, do których do, dochodzi droga powiatowa tak naprawdę. Do, tutaj jest droga gminna, także my za to stuprocentowo odpowiadamy. Są też drogi powiatowe i tam jeszcze jest trzeba montaż wspólnie z powiatem, szukać dofinansowań różnych, także aby tylko się pojawiły środki, to będziemy realizować kolejne inwestycje.